Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś wiadomość od tej osoby. Zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Wy oczywiście przywołajcie w myślach i w energii tą osobę. Pomyślcie sobie, jaka jest energia między wami i czytamy. A jeszcze chciałam Was odesłać do Instagramu, gdzie znajdują się kolejne moje prace i mam nadzieję, że komuś któraś wpadnie w oko. No a jeżeli nie, no to mam nadzieję również, że chociaż zalajkujecie. Będzie mi bardzo miło. No dobrze, to zaczynamy. Energia ogólna tej wiadomości. Mam nadzieję, że już wiecie, od kogo ma być ta wiadomość. Energia ogólna. Energia ogólna to jest 5 kielichów. <laughs> No na tej karcie 5 kielichów to wygląda tak, że ktoś komuś nad głową albo na głowie kołki ciosa, 3 kielichy wylane, 2 kielichy stoją i ewidentnie ta osoba zatkała sobie uszy i wcale nie ma zamiaru gdzieś tam się wybierać, tylko <laughs> wytrzymać to, co się dzieje. No ja myślę, że 5 kielichów to jest właśnie taka energia, w której fajnie w 100% nie jest. Wiele się również niefajnego wydarzyło, ale nadal jest jakaś wzajemna tolerancja i nadal jest, że tak powiem, nauka wzajemna siebie. Tak ja widzę tą kartę. No to czytamy teraz wiadomość. Witaj, kochanie. Powiem Ci, że ten ostatni list od Ciebie, ta ostatnia wiadomość była zaskakująca. Bardzo szybko się dowiedziałem, że masz takie, a nie inne zamiary, takie, a nie inne plany. Trochę mnie to ścięło z nóg, ale bardzo się ucieszyłem mimo wszystko, że dostałem taką wiadomość. To było naprawdę bardzo ważne. I teraz czuję się, jakbym wygrał los na loterii. Czuję się zwycięzcą. Czuję, że zarówno moja jasna strona, jak i ta trochę ciemniejsza jest akceptowana, jest wspierana. Ogólnie czuję, że właśnie Twoja wiadomość pozwoliła mi urosnąć, pozwoliła mi poczuć się naprawdę mocnym, silnym i czuję, że wygrywam to, na czym mi zależało i na czym, mam nadzieję, zależy również Tobie. No i mam nadzieję, że w niedługim czasie spotkamy się w takiej sytuacji troszeczkę bliższej, bo naprawdę marzę o tym, ażeby znowu być naprawdę blisko Ciebie.
I mimo tego, że podejrzewałaś mnie o troszeczkę niecne zamiary, o takie nie za bardzo eleganckie zachowanie, co widać tutaj <laughs> pod połami płaszcza tej postaci. No, ja jestem nadal w poczuciu, że jest wszystko dobrze. No, widziałem tą twoją białą flagę wywieszoną i ja wiem, że to troszeczkę było w sumie wszystko takie nieeleganckie dla obu stron, ale mam nadzieję, że już pomalutku wychodzimy z tego i że sprawiedliwość zagości i że to wszystko, co było nie za bardzo w porządku, sprawiedliwość wyczyści swoimi oboma mieczami, spowoduje, że wszyscy będą naprawdę już w energii wzrostowej, energii takiej, która powoduje, że już nie boimy się siebie wzajemnie i nie boimy się powiedzieć tego, co naprawdę czujemy. No i rada dla Ciebie. Rada dla Ciebie to jest zrównoważenie. Zrównoważenie, takie uspokojenie gorącego i zimnego, szybkiego i zbyt wolnego. No, mamy tutaj właśnie takie wyczucie pomiędzy tym, co stabilne i tym, co ruchome. Więc na spokojnie, na spokojnie, trochę poprzelewaj, trochę poobserwuj i tak, wiesz, skorzystaj z koloru fioletowego, czyli koloru czakry korony, która Cię połączy z energią wszechświata i która pozwoli Ci na przepływ pomiędzy właśnie energią Ziemi a energią wszechświata. Tak to widzę, a zobaczmy, jak to widzi nasz ciasteczkowy sklepik. <laughs> Jak to widzi nasz... Nigdy nie negocjuj z intuicją. No, lubię takie oczyszczające sformułowania. Nigdy nie negocjuj z intuicją. Oczyść się, bo jeżeli intuicja podpowiada ci, że tak jest, to tak jest. No, a co na to nasz przewodnik duchowy? No, mamy tutaj przewodnika z gwiazd, i który mówi, że ustanów swoje stanowisko i wizję i to, czego poszukujesz, wyżej. Spójrz wyżej, spójrz w gwiazdy. No, spójrz tam w energię wszechświata i się po prostu uspokój. No.
Tam jest wszystko spokojne. Zobacz, jaki ten wszechświat i to niebo rozgwieżdżone jest spokojne. Tak jak zrównoważenie. No i w takim razie, jaka jest rada od wspierającego nas wszechświata? Kiedy akceptuję miłość wszechświata jako mojego podstawowego nauczyciela lub nauczycielkę, zawsze będę prowadzony w kierunku światła, powrotnie, znowu. Jeżeli się oddalisz, jeżeli się oddalasz, jeżeli coś cię jakiegoś ciemniejszego wchłonęło albo cię próbowało pociągnąć za sobą, to zaakceptuj to, że jesteś prowadzony przez miłość wszechświata, przez energię, z której wszyscy jesteśmy złożeni. Albo przez energię, którą jesteśmy. O, nawet nie złożeni, tylko po prostu jesteśmy tą energią. No, przyjemne. Dobrze, no a w tym wszystkim jak, jako ta ziemska sytuacja i energia, możemy sobie pomóc. Zobaczmy. Oddychać, no widzicie? <laughs> Oddychaj, oddychaj, odetchnij nawet. Patrzę, że to są takie fajne kolczyki, również podobne. <laughs> Ale nie inspirowałam się tym. Im bardziej spokojny, spokojna jesteś, tym bardziej czas zwalnia. I łatwiej jest zrobić wszystko to i dostać się tam, gdzie powinieneś i powinnaś. I wszystko będzie zrobione szybciej i łatwiej. <laughs> No. Super. No a w takim razie teraz zobaczmy, co nam podpowiedzą nasze energie miłości. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. Przyjrzyjcie się tym kartom, wybierzcie tą, która do Was najbardziej przemawia i czytamy. Karta numer 1. Zaufanie. Transformacja pojawia się poprzez zaufanie. Kiedy zaakceptujesz aktualną sytuację, ona automatycznie się zmieni. No.
Karta numer 2. Tylko czas pokaże. <laughs> Też jest to takie uspokajające. W końcu. Czas pokaże. Można się wyluzować. I karta numer 3. Cichy wielbiciel. <laughs> Ktoś ma głębsze uczucia do ciebie niż pokazuje na zewnątrz. No. <laughs> I na koniec nasza afirmacja. Kocham, akceptuję i doceniam siebie dokładnie taką, takim, jakim jestem. I o, i już. I tak. <laughs> No. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.